Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w ten mroźny poniedziałek. A ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, jak powiedziałem, mróz aż skrzypi pod nogami. A jeśli taka temperatura, to jakiż inny temat mógłbym poruszyć, jak nie właśnie ten? Czy kury mogą zamarznąć, albo czy kury mogą spać na mrozie? <laughs> Albo czy kury mogą spać zimą na dworze? Opowiem wam również ciekawą anegdotę dotyczącą tego, dlaczego nie mogłem spać dzisiejszej nocy, a zadziało się tak właśnie za sprawą panujących mrozów, także zapraszam na odcinek. Trzeba to sobie jednak jasno i wyraźnie powiedzieć. Nie będzie to żadna rewelacja z mojej strony, ale wszyscy o tym wiemy, że zima to jest ciężki okres zarówno dla kur, jak i dla hodowców. Mniej światła dziennego oznacza mniej jaj, a mroźna czy śnieżna pogoda może sprawić, że nawet proste prace będą sprawiały nieco więcej trudności. Natomiast dzisiejsze pytanie, pytanie zasadnicze, to jak kury znoszą niskie temperatury? I nie są to żadne bzdury, ale kury dobrze znoszą niskie temperatury. Jednak kilka rzeczy możemy zrobić, aby im pomóc. Pomóc zarówno naszym kurkom, a również pomóc sobie samym w trakcie tych ciemnych, mroźnych, zimowych miesięcy. Na początku mojej przygody z kurami w moich kurnikach założyłem ogrzewanie. Obawiałem się o to, że kurom będzie zimno, że przy tak niskich temperaturach nie będą się niosły i zarówno w jednym, jak i w drugim kurniczku założyłem ogrzewanie. Ci z Was, którzy śledzą kanał Kurnik Kazika, doskonale pamiętają, jak to robiłem, jak to ogrzewanie wyglądało, więc ja teraz nie będę wracał do tego tematu. Natomiast krótko powiem, że w tej chwili ogrzewania w kurnikach nie mam. Zdemontowałem wszystko. Ogrzewanie w kurnikach jest zupełnie niepotrzebne, dlatego że kury znacznie lepiej radzą sobie w niskich temperaturach niż w wysokich, więc nie ma sensu ogrzewać kurników, bo przecież nasze kury są upierzone. Nosiliście kiedyś puchową kurtkę? Ja mam taką puchową kurtkę i nawet w tak mroźny dzień jak dzisiaj, a trzeba zaznaczyć, że w tej chwili jest minus 10, w nocy było minus 15 stopni i nawet w tak mroźną pogodę mógłbym założyć moją puchową kurtkę na gołą skórę, po prostu bez niczego Nawet bez żadnego t-shirtu i byłoby mi ciepło. Natomiast każda kurka, no może nie gołoszyjka, ale każda taka cała opierzona kurka nosi na sobie piórka, a więc jakby można było powiedzieć, nosi na sobie taką puchową kurtkę, która ją grzeje, nie pozwala jej zmarznąć i sprawia, że jest jej ciepło. Temperatura ciała dzięki upierzeniu może być dostosowana do panujących warunków, tak więc raz jeszcze to podkreślę, kury nie potrzebują ogrzewania w kurniku. Ci z Was, którzy hodują kurki, dobrze wiedzą i nieraz widzieli, jak kury gnieżdżą się na grzędzie, przytulają się do siebie, ogrzewają się nawzajem, więc tak naprawdę każda kurka i każdy kogucik to takie ogrzewanie w kurniku, naturalne ogrzewanie, którego my nie musimy udoskonalać, nie musimy poprawiać. Żyjemy w takim klimacie, w którym te mrozy nie spadają do takich niskich poziomów, jak na przykład, nie wiem, na Syberii, gdzie jest zimą minus 60 stopni. Myślę, że w naszym kraju takie ekstremalne temperatury mogą się wahać, dochodzić do minus 20 stopni i wtedy już naprawdę jest zimno, a mimo wszystko kury dadzą sobie radę w tak niskiej temperaturze, bo ze źródeł, które gdzieś tam wyczytałem już w tej chwili, nie pamiętam dokładnie gdzie, kury potrafią znieść nawet do minus 30 stopni, a więc umieszczenie źródła ciepła w kurniku jest tak naprawdę zbędne, a jeśli jest źle zrobione, to jest po prostu igraniem z ogniem. Igraniem z ogniem, igraniem z pożarem. Natomiast nikt nikomu nie zabroni ogrzewać kurników. Każdy z Was sam decyduje o tym, w jaki sposób prowadzi i w jaki sposób hoduje swoje kurki. Należy jednak tutaj szczególnie zaznaczyć, że kury nie tyle nie znoszą niskich temperatur, co nie lubią wahania tych temperatur. Nie bój się, nie bój się, siedź. Kury nie lubią wahania temperatur, więc na przykład jeśli ogrzewasz swoje kurniki i w kurnikach w nocy jest plus 10 stopni i kurki wychodzą rano z kurnika, a jest na dworze tak zimno, jak na przykład dzisiaj, czyli minus 10 stopni, to ten szok temperaturowy, który napotykają, może im naprawdę mocno zaszkodzić. Więc raz jeszcze to podkreślę, że dla kurek nie tyle groźna jest niska temperatura, co nagłe tej temperatury skoki. Kluczowym czynnikiem w kurniku jest nie tyle temperatura panująca wewnątrz, ile wilgoć. Dlatego nigdy nie zamykaj szczelnie swojego kurnika w okresie zimowym, czy to w okresie zimowym, czy w okresie letnim również. Natomiast musi być wentylacja. Musi być wentylacja, dlatego że kury podczas oddychania, szczególnie zimą, wydzielają ze swoich organizmów duże ilości pary, duże ilości wilgoci. Ta wilgoć znajduje się również w odchodach i dzięki dobrej wentylacji w kurnikach ta wilgoć oraz amoniak pochodzący z odchodów będą mogły zostać z kurnika odprowadzone. Natomiast jeśli zamkniecie kurnik bardzo szczelnie, jeśli poutykacie wszelkie możliwe dziurki i szparki, to ta wilgoć będzie kumulowała się nie tylko w kurniku, nie tylko na ściankach kurnika, ale również na naszych ptakach, na naszych kurach i na ich piórach. Na ich piórach, na ich koralach, na ich grzebieniach będą po prostu wilgotne i w momencie, kiedy wyjdą na dwór, w momencie, kiedy ten mróz złapie ich upierzenie oraz ich grzebienie, no to wtedy może dojść do odmrożeń. Dlatego pamiętajcie o wentylacji w kurnikach. Tak jak powiedziałem, nie musicie ich szczelnie zamykać. Kluczową sprawą jest to, aby w tych kurnikach po prostu nie hulał wiatr, aby nie było tam przeciągu, bo przeciąg jest oczywiście szkodliwy dla naszych kur. Pokażę Wam na przykładzie mojego kurnika, który nazywa się Prokuratura. Zobaczcie, tutaj są drzwiczki. W drzwiczkach jest okienko. W okienku jest jakaś wentylacja. Natomiast tutaj z boku kurnika jest takie okienko, które niczym nie jest zasłonięte. Ja w tej chwili zasłoniłem je do połowy, bo jednak w nocy ten mróz dochodzi do minus 15 stopni, przynajmniej tyle u mnie dzisiaj było. Natomiast nigdy nie zatykam tego całkowicie. Zawsze gdzieś jest jakiś lufcik, tak aby ta wilgoć z kurników mogła się wydostawać. Wilgoć i, jak powiedziałem wcześniej, amoniak.
Ważną sprawą w okresie zimowym jest to, aby kury miały dostęp do niezamarzniętej wody. Pokazywałem już to kiedyś w jednym z odcinków, ale pokażę to raz jeszcze. Zobaczcie, ja mam tutaj na wybiegu garnek. To jest garnek metalowy i jak widzicie, woda w tym garnku nie jest zamarznięta. Dlaczego? Otóż dlatego, że tam na dole pali się po prostu taki znicz, czy jakaś świeczka. Ja mam to zrobione, zobaczcie, tam jest takie zagłębienie. Stawiam tutaj garnek i nawet przy tak niskiej temperaturze jak dzisiaj, czyli minus 10, ta woda nie zamarza i to się pali. Taki jeden znicz potrafi się palić, słuchajcie, przez kilka dni. Ja na noc oczywiście go gaszę, garnek zabieram do domu, no bo po co ma przez noc zamarznąć. Natomiast przez cały dzień woda jest niezamarznięta, także pamiętajcie o tym, aby wasze kury miały dostęp do świeżej, niezamarzniętej wody, bo jeśli o tym zapomnicie, no to kury zaczną zjadać śnieg, ale to dla nich nie będzie zdrowe. Podsumowując, kury nie potrzebują ogrzewania w kurniku. Kury potrzebują, aby w kurniku było sucho i aby w kurniku nie było przeciągów. Aby ten kurnik nie był wietrzony wiatrem gdzieś na przestrzał, bo kury cierpią bardziej od wiatru i od wilgoci niż od samego chłodu. Zobaczcie, u mnie tutaj jest suchutko, tutaj jest warstwa sianka, pod siankiem są trociny, które bardzo fajnie chłoną wilgoć. Dzisiaj tylko jedno jajeczko, no ale co się dziwić, przy takiej temperaturze, przy minus 10 stopniach, to tak naprawdę kury w ogóle nie powinny się nieść, bo kury przestają się nieść w temperaturze 0 stopni. Już wtedy całe ich siły witalne przeznaczone są na podtrzymanie ciepłoty organizmu. Opowiem wam teraz anegdotę, o której wspomniałem na początku odcinka, a więc dlaczego nie mogłem spać dzisiejszej nocy. Otóż, jak wiecie, ja każdego wieczora Pomimo że kurniki są zautomatyzowane, to one się zamykają same, same się otwierają, to ja i tak wieczorem przychodzę tutaj, żeby policzyć swoje kurki. W tej chwili w mojej hodowli znajduje się 47 osobników i każdego wieczora ten stan jest sprawdzany. Tak zwane sprawdzanie obecności, jak w szkole. I wczoraj, wyobraźcie sobie, przeliczyłem je 8 albo 9 razy i za każdym razem brakowało mi jednej sztuki, brakowało mi jednej kurki. Ja tutaj mam nawet taką listę, zobaczcie, taką awaryjną listę, na której mam zapisane moje najważniejsze kurki, a więc te starsze. O, proszę bardzo. Tutaj jest cała lista kurek, które mają nadane imiona. I jak nie mogę się doliczyć jakiejś kurki, to po prostu sprawdzam obecność już nie według liczb, tylko według tej imiennej listy. Wczoraj przeliczyłem, wszystkie stare kurki z listy były w kurnikach, no ale brakowało mi jednego osobnika. Niestety nie znam jeszcze na pamięć wszystkich tych młodych. Wiedziałem, że brakuje którejś młodej, ale nie byłem w stanie przypomnieć sobie, kogo tak naprawdę brakuje. No i niestety z latarką znowu tutaj po nocy, szukając ukrywającej się kurki lub kogucika, który nie wrócił do kurnika. Niestety nie znalazłem, niestety nie znalazłem. No i mówię, trudno, no szkoda, no co zrobić? No zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby go odnaleźć. Przeszukałem wszystkie krzaki, wszystkie tuje, ale znaleźć nie znalazłem. I dlatego całą noc gdzieś śniło mi się, że wychodzę, że szukam, że nie mogę znaleźć tej jednej kurki. Kurniki już były pozamykane. Wyłączyłem zasilanie tak, żeby kurniki nie otworzyły się rano same. Zresztą i tak opóźniłem tam na sterowniku, żeby nie otwierały się o 7, tylko o 9, jeśli już, kiedy będzie troszkę cieplej. I myślę sobie tak, jeśli kurniki się nie otworzą, a ta jedna kurka lub kogucik, który wczoraj nie wrócił do kurnika, schował się gdzieś tutaj w krzakach, no bo na dobrą sprawę ja nie wiedziałem, czy on jest gdzieś tutaj, śpi sobie na krzaku, czy może porwał go jakiś jastrząb albo jakiś inny drapieżnik. Więc myślę sobie, jeśli przeżył, to rano zastanę go tutaj chodzącego po wybiegu. No i dzisiaj, słuchajcie, o godzinie 7 przychodzę na wybieg i rzeczywiście patrzę i jest. Patrzę i jest. Był to mój kogutek bursztynowy. Nie wiem, czy kojarzycie, który to jest. W tej chwili wszystkie kurki zgromadziły się tam pod kuratorium.
Bo jest im po prostu cieplej, a dwa, że zobaczcie, od tamtej strony świeci tutaj zachodzące słońce, więc one troszeczkę korzystają z tego słoneczka. Więc chyba nie uda mi się pokazać wam, o którego kogutka chodzi. Natomiast myślę, że ci, którzy bacznie śledzą kanał, to wiedzą, który to jest kogutek bursztynowy. I on sobie tutaj, słuchajcie, chodził z samego rana. O godzinie 7 było minus 15 stopni, więc nie wiem, ile było w nocy. Natomiast no, na pewno minus 15. I on przy tak niskiej temperaturze przespał całą noc na dworze i rano chodził sobie tutaj w dobrej kondycji, nic mu nie było, nie zamarzł. Naprawdę, słuchajcie, byłem raz, że zdziwiony, ale bardzo zadowolony, no bo jakby nie było, trochę martwiłem się, co to będzie, czy będzie tutaj chodził, czy nie będzie chodził, chodził albo chodziła, bo jeszcze wtedy nie wiedziałem, że będzie chodził, że to będzie kogucik. Tak więc, moi drodzy, skoro młody, mały, mały kogucik przeżył noc w temperaturze minus 15 stopni Celsjusza, no to wyobraźcie sobie, jak komfortowo muszą czuć się kurki, które śpią sobie w kurniczku, gdzie nie ma wiatru, gdzie kurka może przytulić się do kurki, gdzie jest miło, sucho i przyjemnie, i pachnąco, i jest sianko albo trociny. Więc to taka informacja dla osób, które martwią się, tak jak ja kiedyś martwiłem się, że kurom będzie w kurniku zimno, więc nie musicie się martwić o to. Kurom w kurniku nie będzie zimno, nie zmarzną, nie będzie im naprawdę działa się żadna krzywda, pod warunkiem, że przez kurnik nie będzie wiał wiatr, tak? Jeśli w kurniku będzie sucho i nie będzie wiało, to będą to dobre warunki dla naszych kurek. Więc moi drodzy, tym akcentem kończę O! Tak! Czekał, aż będę nagrywał odcinek i lata mi tu po moim niebie, przeszkadza. Kończę ten odcinek tym akcentem, bo już mi ręka odpada, palce mi odpadają albo przymarzły do kamery, którą dzisiaj trzymam w ręku. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki, z Afryki, z Australii, gdzie panuje teraz ciepłe lato. Pozdrawiam widzów żyjących na wszelkich wyspach ciepłych i zimnych, również pingwiny na Antarktydzie. Mówił do was Kazik, idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.